I want to share something today which I hope even the children will understand,
Chciałbym podzielić się czymś, co mam nadzieję, że dorośli i dzieci będą w stanie zrozumieć.
and something that will help us throughout this year.
Czymś, co pomoże nam w nadchodzącym roku.
We can sometimes hear,
Czasami możemy słyszeć bardzo skomplikowane doktryny, coś, czego nasz umysł nie jest w stanie pojąć.
very complicated doctrines from Scripture, and sometimes it can go over our head.
Ale chcę wam przeczytać coś z pierwszego listu Jana, pierwszy rozdział, werset 7.
But I want to read from 1 John chapter 1 and verse 7.
I teraz chciałbym, żebyśmy to spróbowali zrozumieć w taki bardzo prosty sposób.
And I want to try and understand this in a very simple way.
Jest tutaj powiedziane, pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, 7 werset.
It says here, if we, 1 John 1:7, if we walk in the light,
Jeśli chodzimy w światłości, jak sam Bóg jest w światłości, społeczność mamy ze sobą nawzajem, a krew Jezusa, Jego Syna, obmywa nas z wszelkiego grzechu.
as God himself is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his Son,
I teraz przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że jest tylko jeden sposób, w jaki możemy mieć obmyte grzechy.
cleanses us from all sin. Now, first of all, I want to say there is only one way our sin can be cleansed.
Ta jedna sprawa jest tak wielka i zbyt poważna, że żadne zabiegi,
It's too big a problem for it to be cleansed in any other way.
wszelkie nasze pokuty czy próba służenia Bogu nie będą w stanie obmyć nas z grzechów.
You can do penance and do all types of things to serve God, and that will not cleanse your sin. The only way is judgment.
Jedynym sposobem jest ich osąd i Jezus wziął to na siebie.
And Jesus had to take that. When it speaks about the blood of Christ, it means the death of Christ.
Kiedy jest tutaj wspomniane o krwi Jezusa, to mamy na myśli śmierć Jezusa, ponieważ kiedy On przelał swoją krew, umarł.
Because when he poured out his blood, he died. There's an Old Testament verse which says the life of a man or his flesh is in the blood.
Jest taki werset w Starym Testamencie, gdzie jest mowa, że życie ciała jest w jego krwi i kiedy brakuje krwi, to następuje śmierć.
When the blood goes, he's dead. So whenever it speaks about the blood of Christ, it's talking about the death of Christ.
Dlaczego zatem Jezus musiał umrzeć? Dlaczego Bóg posłał swojego Syna, by umarł?
Why did Christ have to die? Why did God have to send his own son all the way here to die?
Było tak z tego powodu, że nie było żadnego innego sposobu, by obmyć nasze grzechy.
Because there's absolutely no other way for our sin to be cleansed. And so if I want my sin to be cleansed, here's the condition.
A zatem jeśli chcę, żeby moje grzechy zostały obmyte, to jest tutaj warunek. I to jest ta wspaniała rzecz, że krew Jezusa Chrystusa obmywa mnie z wszelkiego grzechu, ze wszystkiego, cokolwiek uczyniłem w moim całym życiu.
So that's the wonderful thing. One, I'll tell you that in a moment, that the blood of Christ, the death of Christ cleanses me from all my sin, everything I've ever committed in my whole life, known, unknown, unconscious, conscious, everything.
Wszystko, o czym wiedziałem, o czym nie wiedziałem, nieświadomie, ze wszystkiego. Ze wszystkich oznacza ze wszystkich.
All means, ALL means conscious and unconscious, things I remember, the things I don't remember.
Z świadomych i nieświadomych. Z rzeczy, które pamiętam i z rzeczy, których nie pamiętam. Druga rzecz wspomniana w tych wersetach jest o tym, że możemy mieć społeczność z Bogiem.
The second thing mentioned in this verse is we can have fellowship with God.
Wtedy, kiedy zostaje zabrana nam przeszkoda, ten grzech, możemy mieć społeczność z Bogiem.
Once the sin is taken out of the way, which hinders us from having fellowship, we can have fellowship with God, and fellowship is the most wonderful thing.
Możemy mieć z Nim społeczność. Jest to najcudowniejsza rzecz, jaką możemy mieć. Jest to bardzo intymna społeczność, jak z bliskim przyjacielem możemy osobiście rozmawiać.
It's being very intimate with God. It's like talking to God as a close friend, always walking with Him in all of life's journey.
Zawsze chodząc z Nim przez całą podróż naszego życia. Możesz mu powiedzieć o swoim małym problemie,
Any small problem you can tell Him.
Any big problem, you can tell him, and he solves it.
Możesz mu powiedzieć o swoim wielkim problemie, a on go rozwiąże. A więc mamy tutaj dwie wielkie obietnice.
So with these two wonderful promises, one that my entire guilt is going to be removed, that itself is a great thing.
Pierwsza to, że cała moja wina może być usunięta. Już samo to w sobie jest wielką rzeczą.
And then secondly, to have fellowship with the one who runs this universe as my Father.
A druga to jest to, że możemy mieć z nim społeczność. Z tym, który kontroluje cały ten wszechświat.
What is the condition?
I to jako mój ojciec. Ale do tego jest tylko jeden warunek.
There's only one condition. Isn't that good?
Czy nie jest to wspaniałe? Jest jeden warunek do spełnienia.
If we walk in the light, not if we keep his commandments.
Jeśli chodzimy w światłości, nie kiedy zachowujemy przykazania, wtedy byłby to do spełnienia ogromny warunek.
That would be very big condition. How in the world can I ever know whether I have kept all his commandments?
Jakże miałbym wiedzieć, że spełniłem wszystkie jego przykazania?
If we walk in the light, then these two wonderful promises are mine.
Jeśli chodzę w światłości, to te dwie obietnice są moje. Cała moja wina będzie usunięta i mogę chodzić z moim niebiańskim Ojcem każdego dnia.
All my guilt will be removed, and I can walk in fellowship with God as my heavenly Father every day.
Co zatem to oznacza, by chodzić w świetle?
So what does it mean to walk in the light?
Powiem wam teraz takie bardzo proste określenie.
And I'll tell you in very simple terms.
Oznacza to bycie całkowicie szczerym.
It means being absolutely honest.
I to wszystko. Ponieważ co ludzie robią w ciemności?
That's all.
Robią coś, co nie chcą, abyśmy ujrzeli.
Because what do people do in the darkness?
Kiedy ludzie nie chcą, by inni coś widzieli, to wyłączają światło.
Something they don't want others to see.
Złodziej przyjdzie w ciemności.
When people don't want others to see something, they turn off the lights.
A zatem światło jest czymś, co ujawnia wszystko.
Thieves will come in the dark.
A więc oznacza to, by być szczerym wobec wszystkiego, co jest mi wiadome świadomie.
So light is something that exposes
Ponieważ na pewno jest wiele innych rzeczy, o których nie wiem, ale to wtedy to się nie liczy.
So it means being absolutely honest that everything that I know.
A więc chciałbym powiedzieć wam wszystkim, a nawet małym dzieciom oraz dorosłym, wiadomość jest ta sama.
Now, but there may be a whole lot of things I don't know, but that doesn't matter. So I want to tell all of you, even little children and grown-ups, the message is the same.
Jeśli tylko chcesz, i teraz posłuchajcie uważnie, ponieważ nie jest to takie łatwe, powiem wam.
If you are willing,
Jeśli chcesz być całkowicie szczerym wobec najlepszej twojej wiedzy, we wszystkim w twoim życiu przed Bogiem, ale nie przed człowiekiem.
and listen carefully because it's not so easy, I'll tell you. If you are willing to be absolutely honest to the best of your knowledge
Nie jesteśmy tak jak rzymscy katolicy chodzący do konfesjonału, wyznający ludziom grzechy, tylko Bogu, a nawet nie twojemu mężowi czy żonie.
of everything in your life with God, not with man. We are not like Roman Catholics go and confessing our sins to men.
Ale jeśli chcesz być przed Bogiem szczery wobec wszystkiego, możesz być wtedy całkowicie pewien, że twoja przeszłość została odsunięta i możesz chodzić z Bogiem każdego dnia.
Only to God, not even to your wife or husband. To God, absolutely honest about everything. You can be absolutely sure that your past is taken care of
Ja udowodniłem to w swoim życiu przez wiele, wiele, wiele lat.
and you can walk with God every day.
A zatem mówię wam z mojego doświadczenia.
I have proved it in my life for many, many, many years.
I w momencie, kiedy to pojąłem, usunęło to potępienie z mojego życia.
So I'm telling you from
Usunęło to winę, poczucie winy, <clears throat> zniechęcenie.
And once I understood this, it removed condemnation from my life.
Usunęło to również współzawodnictwo z innymi wierzącymi. Od tego czasu nie jestem zainteresowany, by pokazywać innym, że jestem lepszy od innych.
It removed guilt. It removed discouragement.
To się zakończyło dawno temu.
It removed competition with other believers to try and, I'm not interested in showing that I'm better than anybody else.
Oraz zniknęło również
That finished long ago.
pragnienie wywierania wrażenia. Pamiętam we wczesnych latach, kiedy zwykłem głosić jako młody człowiek.
And also desire to impress. I remember those early days when I used to preach as a young, I started preaching when I was 21 years old.
Miałem wtedy 22 lata i miałem takie wielkie pragnienie, by wywrzeć wrażenie, że muszę coś powiedzieć, by ludzie zapamiętają, kiedy odejdą.
And a great desire to impress. I must say something that people will remember when they go away.
To również zniknęło z mojego życia. Nie jestem już tym zainteresowany. Chcę mówić w prosty sposób, by ludzie coś zyskali z tego.
It's gone from my life. I'm not interested in that.
I naprawdę, bracia i siostry, szczerość nie jest to, nie myślę, że to jest coś takiego łatwego.
I want to speak in a simple way that people will get something.
Jest taka jedna trucizna, którą diabeł dał w nas i to jest właśnie nieszczerość.
Honesty, honesty, my brothers and sisters, don't think it is easy, because there's one poison that the devil has put inside us.
I jest coś takiego. Jezus powiedział w Jana 8 rozdział, że diabeł jest kłamcą i również, że jest ojcem kłamstwa.
It is to be dishonest. It's there.
Wiecie, jaki jest pierwszy grzech wspomniany w Piśmie?
Jesus said once in John 8, chapter 8, verse 44, that the devil is a liar.
Nie było to spożycie z zakazanego drzewa, nie.
And he also said he's the father of lies.
To było drugie.
Do you know what's the first sin mentioned in the Bible?
Ale gdzie jest pierwszy grzech wspomniany w Biblii?
It was not taking part in the forbidden tree.
To jest diabeł, który wypowiada kłamstwo.
No. That was second.
Powiedział on do Ewy, że ty nie umrzesz.
But the first sin mentioned in the Bible
Nie umrzesz, kiedy spożyjesz z tego drzewa.
is the devil telling a lie
I to był właśnie pierwszy grzech.
to Eve, saying, you won't die if you eat that fruit.
I wtedy dopiero Ewa popełniła drugi grzech, którym to było spożycie z drzewa.
That's the first sin.
A więc pierwszy wspomniany grzech w Biblii to jest powiedzenie kłamstwa.
Then Eve went and committed the second sin, taking the fruit.
A wiecie, jaki jest ostatni grzech wspomniany w Biblii?
So the first sin mentioned in the Bible is telling a lie.
Pokażę wam tą rzecz, na pewno zapamiętacie.
And do you know what's the last sin mentioned in the Bible?
Objawienia 22:15.
I'm sure these things you'll remember now.
Ostatnie wspomniany grzech to było kłamstwo.
Revelation 22, verse 15, the last word that is lying.
Czyż nie jest to ciekawe, że pierwszy i ostatni grzech wspomniany w Biblii to jest kłamstwo?
Isn't that interesting that the first and last sin mentioned in the Bible is lying, being dishonest.
Bycie nieszczerym. I dlatego właśnie mówię rodzicom, że najważniejszą rzeczą, którą musimy uczyć nasze dzieci, jest, by były szczere.
So that's why I tell parents, the most important thing that we need to teach our children is to be honest.
Kiedy zrobią coś źle, dalej muszą być szczere. Mogą się uczyć matematykę, fizykę, chemię później, ale pierwszą rzecz, jaką muszą się nauczyć, to jest szczerość.
They do something wrong, never mind, be honest.
Jeśli jesteś bardziej zainteresowany ocenami z chemii, matematyki czy fizyki, a nie szczerością, to zapowiadam ci, że nie wychowasz dobrze swojego dziecka.
They can learn arithmetic and physics and chemistry later, but first of all, honest. And if you're more interested in your children getting good marks in chemistry and arithmetic and all those other things, and you're not interested in them getting 100% in honesty, I'll tell you right now, you're not going to bring up a good child.
To dziecko odejdzie. Ucz je od najwcześniejszych lat. Ja zwykłem uczyć moje dzieci już od pierwszego roku życia, by były szczere, że powinny mówić prawdę.
That child will go teach them from the earliest. I used to teach my children from the time they were 1 year old.
To jest najważniejsze.
You got to be honest.
Nieposłuszeństwo rodzicom i nieszczerość, nieprawdomówność.
You got to be honest. You must speak the truth. Most important, disobedience to parents and dishonesty were the two most serious things for me in bringing up my children.
Ta kwestia była najważniejsza dla mnie w wychowywaniu dzieci. A zatem bycie szczerym. I widzę w piśmie, że Jezus naprawdę doceniał szczerych ludzi, prawdomównych.
So,
Nie będę wam mówił wszystkich tych miejsc, na pewno pamiętacie z Jana 4 rozdział, kiedy kobieta Samarytanka podeszła do studni, gdzie przez Ducha Świętego prowadzony Jezus przyszedł i przysiadł.
be honest. And I see in Scripture That Jesus really valued honest people. I don't want to tell you all the stories, but you know it in John chapter 4, how the woman of Samaria.
To jest niesamowite, by być prowadzonym przez Ducha Świętego, po prostu pójść gdzieś i przycupnąć przy studni.
Jesus was led by the Holy Spirit to go to Samaria and say, go and sit by that well.
I nie wiesz wtedy, co się wydarzy. I wtedy ta kobieta przychodzi.
It's amazing to be led by the Spirit to go and sit somewhere and you don't know what's coming.
Jeśli mieszkacie tutaj w Indiach, to wiecie. Wiecie, że nikt nie idzie do studni brać wodę w samo południe.
And there this woman comes. If you live in India, you know, nobody goes to a well in a village to draw water at noon.
Wszyscy idą po wodę do studni o 5 rano, ponieważ potrzebują tej wody na cały dzień. Wielu nie ma tam bieżącej wody w domach przecież. Wszyscy muszą iść wcześnie rano z pojemnikami po tą wodę, by przynieść do domu.
They all go there at 5 o'clock in the morning because they need water for the whole day. They don't have running water in their house.
Dlaczego zatem ta kobieta usiadła przy studni i przyszła do studni o 12?
They got to go and draw it from the well, and they got to take their buckets other and fill it up and go early morning.
Było tak dlatego, że nie chciała, by się inni z niej naśmiewali.
Why did this woman come at 12 o'clock at noon?
No to mogli wskazywać na nią palcami, że o, to jest ta kobieta, która była rozwódką wielokrotnie i teraz piąty raz jest z kimś.
Because she didn't want to be made fun of by all the others. They would point to her and say, that's the woman who was divorced 5 times, and you know who's been around with, who she's with now.
Ona nie chciała tego wszystkiego słuchać. Tak więc Duch Święty poprowadził Jezusa w samo południe.
She didn't want to hear all that.
Kiedy czytam tego rodzaju życie, to mówię: Panie, ja chcę być właśnie w ten sposób prowadzony.
So the Holy Spirit led Jesus to go at noon.
Chcę być przez Ciebie prowadzony do miejsc, gdzie będę mógł kogoś przyprowadzić do Chrystusa.
I read things like that and I say, Lord, I want to be led by you like that. I want to be led by you to places where I can bring somebody to Christ,
Do miejsc, gdzie będę mógł założyć Kościół. I wtedy miałem tego rodzaju właśnie cudowne doświadczenia.
where I can plant a church.
Większość kościołów w Indiach były właśnie w ten sposób założone.
And I've had some amazing experiences like that.
I Bóg prowadzi mnie w pewne miejsca, ale w pewne miejsca nie prowadzi.
Most of the churches in India were planted like that. But God led me to go somewhere, not to go to some other place.
Proszę, rozwijajcie ten zwyczaj. Mówcie: Panie, prowadź mnie.
Please develop this habit.
I wtedy, gdy spotkał tą kobietę nad studnią, zapytał, czy masz męża?
Say, Lord, lead me.
Ona mówi: no nie, nie mam męża.
And he met there, and that woman, she asked him, do you have a husband?
A Jezus powiedział: wiem, bo ten, z którym teraz mieszkasz, nie jest twoim mężem.
No, I don't have a husband.
I ona wtedy mogła go zablefować, że tak, była żona mężata 5 razy, a teraz wyszła za mąż za tego szóstego.
And Jesus said, I know. The one you're living with now is not your husband. Now, she could have bluffed. She could have said, I've been divorced 5 times and now I'm married to the sixth one.
Ale to nie było legalne małżeństwo.
But it was not a legal marriage.
Ale skąd zatem Jezus o tym wiedział?
How would Jesus know that? How would anybody know that these two people living there in some other town, whether they're married or not?
Jak ktoś inny mógł wiedzieć, że tych dwoje, co tam mieszka, nie ma ślubu?
We don't know. But because of honesty, when Jesus said, I know the one you're living with now is not your husband.
Przychodzisz do innego miasta i skąd masz wiedzieć, że oni są poślubieni czy nie? Nie wiemy. Ale u niej widzimy tą szczerość i wtedy Jezus mówi: tak, wiem, a ten, z którym mieszkasz, nie jest twoim mężem.
And because of that, do you know that Jesus gave her one of the most amazing revelations that I found in the Gospels in John chapter 4?
I z tego powodu, czy wiecie, że Jezus dał jej jedno z największych objawień, jakie znalazłem w Ewangeliach?
Those who worship God must worship him in spirit and in truth.
Ci, którzy czczą Boga, winni Mu cześć oddawać w duchu i w prawdzie. Bóg jest duchem i ten werset ubłogosławił mnie ogromnie.
God is a spirit. That verse has blessed me tremendously.
Oznacza to, że nie mogę czcić Boga w mojej duszy.
It means I must not worship in my soul.
Wszystko to, co widzicie w charyzmatycznych kościołach, to jest chwalenie Boga duszą.
What you hear and what you see today in a lot of charismatic churches is worshiping the soul, which is mind, emotions, excitement.
To jest umysł, emocje, ekscytacja. Bóg tego nie chce, a gdzie się o tym dowiedziałem?
Kiedy Jezus powiedział o tym tej kobiecie z Samarii, że Bóg nie szuka ludzi, którzy będą mu cześć oddawać duszą.
God doesn't want it. Where did I learn it? When Jesus told that woman of Samaria, God's not looking for people who worship in the soul.
To jest starotestamentowy sposób wielbienia w psalmach.
That's Old Testament worship in the Psalms. Excitement, banging the trumpets, blowing the trumpets and banging the drums and all that.
Ekscytacja, trąbki, uderzanie w bębenki.
No, it's worshiping in the spirit.
Nie, nie, teraz mamy czczenie Boga w duchu.
And the only way I can worship in my spirit to God is by being absolutely honest.
Jedyny sposób, w jaki mogę czcić Boga w moim duchu, to jest bycie całkowicie szczerym.
I don't need any musical instruments. I don't need any drums. I don't need anything.
Nie potrzebuję żadnej muzyki, żadnych instrumentów, żadnych perkusji.
I need absolute honesty.
Ja potrzebuję być całkowicie szczerym.
Jesus gave that revelation to a woman just because she was honest.
I Jezus dał to objawienie kobiecie tylko dlatego, że była szczera.
I'll take another example. We read Luke 19.
Podam wam kolejny przykład w Łukasza 19.
This was a poor woman. Does Jesus care only for the poor?
To była uboga kobieta.
Some people think like that. No.
Czy Jezus przyszedł tylko do ubogich?
He cares for rich sinners too. One of the richest men in a place called Jericho was a man called Zacchaeus.
Niektórzy ludzie tak myślą. Nie. On docierał również do bogatych ludzi. Jednym z najbogatszych ludzi w Jerychu był człowiek o imieniu Zacheusz.
Jesus cared for him too. Don't think Jesus cares only for the poor. Some people have got that idea.
Jezus do niego też poszedł.
Oh, God cares for the poor. I know he does, but he cares for the rich too.
Nie myślę, że Jezus troszczył się tylko o ubogich.
He didn't come for the poor.
To jest taka mylna idea.
He didn't come for the rich. He came for sinners.
Jezus nie przyszedł do biednych i nie przyszedł do bogatych.
And there are lots of sinners among rich people too.
On przyszedł do grzeszników.
And he came to save them.
I wielu grzeszników jest również pośród bogatych ludzi.
Whether it's a poor woman of Samaria or a rich, cheating tax collector like Zacchaeus, he came for him too.
Zacheusz był oszukującym celnikiem i do niego Jezus też przyszedł. I jak tutaj Jezus określa, narysowuje nam tego Zacheusza?
And what is it that drew Jesus to Zacchaeus?
Również jako szczerego człowieka.
He was an honest man.
Panie, ja oszukiwałem ludzi, ale chcę teraz to im wynagrodzić.
Honesty again.
Ale nie tylko chcę im oddać to, co zabrałem, ale również wynagrodzić to, ponieważ on był tym celnikiem, to znał te zasady, że kiedy tracisz pieniądze, to tracisz również zyski.
Lord, I've cheated people, and I want to repay it. And I don't want to just repay what I took from him. I think of all the interest. He was a tax collector. He knew that you lose interest when your money is gone. He calculated interest, and just to be on the safe side, he added a lot more and gave it.
Dlatego dał z nadwyżką, by być pewnym. I w dodatku jeszcze dołożył, że
And he said, there are a lot of other people whom I don't know where they are.
odnośnie tych ludzi, których nie jest w stanie odnaleźć, to przekażę to, co im był winien na biednych.
I've lost track of the people I cheated, but I can't keep that money with me. I'll give it to the poor.
I to była ta radykalna szczerość.
And that radical honesty.
Oczywiście, że mógł powiedzieć o innych, o no ja tamtych nie umiem znaleźć i zachować te pieniądze dla siebie.
He could have said about the others, well, I don't know where they are, so I can't give it. So I'll just keep that because I don't know where they are.
Ale on w tej szczerości powiedział, nie, ja nie mogę tego trzymać u siebie na koncie, muszę to rozdać, oddać, ponieważ miałbym to w niesprawiedliwy sposób nabyte.
No, I can't keep it. That's honesty. I got to give it away because it cannot be in my bank account. It's unrighteously obtained.
Jezus powiedział taką cudowną rzecz jeden, jedyny raz.
And Jesus, the only time in his life that Jesus said an amazing thing, salvation has come to this man's house.
Powiedział, że zbawienie stało się udziałem tego domu. Nigdy tego nie powiedział wobec nikogo innego. I powiedział to jeszcze zanim oddał wszystkie pieniądze Zacheusz, ponieważ być może zajęło mu to wiele lat, a przynajmniej wiele miesięcy.
He never said that about anybody else. And he said it before Zacchaeus returned the money. It would take many years for Zacchaeus to return all that, or many months at least.
Ale Jezus powiedział, zbawienie już przyszło. To, co się nauczyłem z tego, to dam wam tylko dwa przykłady, ponieważ mogłoby być ich dużo więcej.
But Jesus said salvation has come. What I learned from that is, just two examples. I can give you many more.
Możecie zobaczyć, kiedy czytacie Ewangelię w wielu innych miejscach, że Jezus doceniał tą szczerość.
If you look through the Gospels, you see many places where Jesus appreciated honesty.
Dlatego, że odwrotnością szczerości jest kłamanie.
Because the opposite of that is lying. See, that makes it very easy for us.
I to teraz powinno wszystko uczynić prostszym.
What does God expect from you?
Czego Bóg oczekuje od was?
Walking in the light. Dear brother, sister, from today and throughout this year, decide to be ruthlessly honest.
Chodzenie w światłości. Drodzy bracia i siostry, od dzisiaj przez cały rok najbliższy zdecydujcie się, żebyście byli niemiłosiernie szczerzy.
I was interested when Cliff spoke about Stolen stamp.
Bezlitośni wobec siebie. Zaciekawiło mnie, kiedy Cliff wspomniał o tym ukradzionym znaczku. A wiecie, kiedy ja ukradłem ten znaczek?
You know when I stole that stamp?
Kiedy miałem 12 lat.
Because I was about 12 years old.
I pamiętam, kiedy zmagałem się z tym, kiedy miałem 20 lat, kiedy Bóg mi powiedział: napisz taki list i przeproś.
And I remember the struggle I had when I was 20 years old, when God said, write that letter and apologize.
Było bardziej dla mnie trudnym napisać ten list, niż oddać kilkaset tysięcy rupii.
It was more difficult for me to write that than to repay the hundreds of rupees I had to pay back to the government.
I dodatkowo jeszcze upokarzającą rzeczą było to, że muszę o tym wspomnieć.
And then I used to think, should I ever speak about it? It's a pretty humiliating thing that he stole a stamp.
To jest naprawdę poniżające, kiedy ukradłeś znaczek.
But today when I heard that, I think, boy, I'm glad I spoke about it. It helped somebody.
Ale dzisiaj, kiedy o tym wspominam, to cieszę się, że o tym opowiadam, ponieważ to może komuś pomóc.
It helped help somebody to help someone else to think about the Lord.
A jeśli to pomoże komuś, to ten ktoś znowuż komuś innemu pomoże.
Yeah, I don't regret being honest.
Po to, by pomyśleć o Panu.
And sometimes your honesty may humiliate you.
Tak, ja nie żałuję, że jestem szczery.
Be honest.
I czasami twoja szczerość może wprawić, poniżyć cię.
Husbands and wives, be honest with each other.
Ale bądźcie szczerymi, mężowie i żony, bądźcie szczerymi jedni wobec drugich.
Speak the truth. If you did something wrong, I'm sorry, I did that.
Mówcie prawdę.
It's my mistake.
Jeśli zrobiliście coś źle, powiedzcie: przepraszam, tak, zrobiłem to.
I'm not asking you to confess all your past sins. We're not making husbands and wives into Roman Catholic priests who listen to each other's confessions.
To moja wina. I nie mówię, żeby wyznawać wszystkie minione grzechy.
No.
Nie robimy z mężów i żon swoich katolickich księży, którzy będą teraz wszystkie grzechy całego życia wysłuchiwać.
What is blotted out by God in the blood of Jesus, don't ever bring it up before any human being on the face of the earth.
To, co zostało obmyte przez krew Jezusa, nigdy nie musicie wynosić przed jakąkolwiek istotą na ziemi.
What I mean is, tomorrow if you do something wrong, be honest about it. I'm not talking about 5 years ago. I'm talking about day by day. Be honest with each other.
Ale to, co mam na myśli, to bieżące życie.
Be honest with your children.
Jeśli jutro coś zrobisz źle, bądź szczery i wyznaj to.
If the way you spoke to your children was wrong,
Mówię o wspominaniu tego, co było 5 lat temu. Mówię o codziennym życiu. Bądźcie szczerzy między sobą.
say, I'm sorry, but it was wrong the way I spoke to
Bądźcie szczerymi wobec dzieci.
you. Your child's heart will be drawn to you.
Sposób, jeśli w niewłaściwy sposób powiecie coś dzieciom, to wyznajcie, że sposób, w jaki to powiedzieliście, był niewłaściwy.
So think about that, brothers and sisters. The condition Jesus has laid down to have all our past forgiven and to walk in fellowship with him every day of our life is one simple thing.
A wtedy serce waszych dzieci będzie do was pociągnięte. A więc pomyślcie o tym, bracia i siostry, warunek do tego, że wszystkie nasze grzechy są wybaczone oraz dochodzenia każdego dnia w społeczności z Bogiem, każdego dnia warunkiem jest bycie całkowicie szczerym wobec Boga.
Be absolutely honest with God. Amen.
Amen.